No, mamy godzinę 19:34. No, niebo ładne, granatowe, chmury. No i kotki. Jestem przed oddziałem. To jest pokój opiekunek. I tu mamy Szramka, mamuśkę. Tutaj jest Czaruś. Teraz tu były inne jeszcze kotki. Był Bolek. Boluś jest tutaj, je z podstawki puszkę Whiskasa. I tu był gdzieś Lolek. Lolek! Był Lolek. Poleciał gdzieś. Lolek! Jesteś tu? Kiciulek. O, Pixie jest. Jest Pixie. Jest Lolek. O. Tu Pixie. Lolek, kiciulku. Chodź się pokaż. Niuniek. Chodź, kicia. Co, Loluś, podziwiasz? Czaruś? No. Czaruś się trzyma oddziału, a Lolek no teraz jest przy oddziale. Ale tak w ciągu dnia to nie wiem, gdzie on był. W każdym bądź razie gdzieś dalej, poza oddziałem. Jak ja to mówię, w pozaprzestrzeń idzie, za płot. Tam do lasu. Węszy coś tam w lesie. Poluje. Co, Loluś, tam szukałeś? Bąka?
Lolek to jest taki niespokojny duch. O, bambusia jest. Bambulinko. Kicia. No. No to przyszły za mną z bocianówki. Kto przyszedł? Bambusia, Pixie, Mamuśka. Teraz Bolek. Nie, teraz kto tam jest? Szramek teraz je. Czyli Bolek już się najadł. Gdzieś poszedł. Bolek gdzieś poszedł. Nie ma Bolka. A był. Był Boluś. Był, ale się zmył. A nie jest. Jest Boluś tutaj. Boluś, kiciulku. No to byłoby tyle. Kochani, kociarze całego świata, łączcie się. Tak nam dopomóż Bóg. Amen.